Cześć, witajcie w drugiej części filmu ciekawostek i faktów o Stanach Zjednoczonych i rozpocznijmy od razu temat. Będę numerował względem poprzedniego filmu, czyli teraz zaczynamy od ciekawostki numer dwadzieścia dwa, a wszystkich będą czterdzieści dwa. dwadzieścia dwa. W Nowym Jorku znajduje się najwięcej wieżowców, mianowicie pięć tysięcy sześćset wieżowców jest zlokalizowanych, z czego ponad pięćdziesiąt dwustu, ponad dwustumetrowych. I tutaj warto to też zauważyć, że oczywiście te dane będą się zmieniały dość błyskawicznie, dlatego na chwilę obecną jest pięć tysięcy sześćset wieżowców właśnie takich wielgaśnych. Stany Zjednoczone mają teoretycznie najmocniejszą armię na ziemi, o najwyższym stopniu rozwoju technologicznego. Jest w niej ponad milion czterysta tysięcy zawodowych żołnierzy i osiemset pięćdziesiąt tysięcy rezerwistów. Natomiast co do tej najmocniejszej, najbardziej technologicznej armii na świecie i tak dalej, i tak dalej, to ja tutaj myślę, że prywatnie warto zaznaczyć, że o ile tam są ogromne wydatki na tą armię, no to na pewno kojarzycie Amerykanów i ich zachowanie z pewnymi rzeczami. Oni lubią obstrzelać sami siebie i tak dalej, takie kowboje trochę po części. I generalnie, czy taka na pewno to jest najmocniejsza armia, jakby miała spinkę z innym wielkim krajem <laughs> pozimnowojennym, to tutaj naprawdę jest ciężko oszacować, który kraj w dzisiejszych czasach by wygrał, bo nie liczy się też ilość żołnierzy, ilość techniczna, ale liczy się też oczywiście determinacja tych żołnierzy oraz pomysłowość. I tutaj naprawdę bywa różnie i to możecie nawet sobie poczytać o tych Stanach Zjednoczonych, czy one na pewno są taką potęgą, jak one zawsze tam w filmach yy, się klasują, czy, czy jednak tutaj był wynik niejawny, to jest kwestia bardzo dyskusyjna. Stany Zjednoczone oficjalnie mają około siedem tysięcy siedemset głowic jądrowych, oficjalnie siedem tysięcy siedemset, natomiast ile nieoficjalnie mają, to Bóg raczy jeden wiedzieć. Na pewno w każdym razie no, Ziemię to mogliby rozwalić, jakby chcieli. I na pewno też inne kraje, no nie ukrywajmy, Rosja na pewno też ma dużą ilość, a być może nawet większą ilość głowic jądrowych. Może mniejszą, może większą, <laughs> trudno, tutaj trudno powiedzieć, bo oficjalne dane to jak wiecie w przypadku sprzętu militarnego to na pewno to są dane zaniżane, przynajmniej moim zdaniem, a może w drugą stronę robione, żeby postraszyć, trudno powiedzieć. Blisko połowa wszystkich gazet świata drukowanych jest w Stanach Zjednoczonych i U S A. ósmego stycznia tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku prezydent Jackson spłacił cały dług narodowy i to była pierwsza i jak do tej pory ostatnia sytuacja, kiedy Stany Zjednoczone nie były zadłużone. Zobaczcie, że teraz na pewno kojarzycie wszystkie kraje na ziemi, jakbyście nie słyszeli o Polska, to już w ogóle Już strach pomyśleć, jak te kraje są ogromnie zadłużane. Oczywiście banki kreują pieniądze, pożyczają danemu państwu, czyli jego rządowi. Rząd sobie wyda, przepierniczy te pieniądze i potem jest winny tym bankom, potem rosną odsetki, obsługa długu i potem ten kraj już się, tak jak Polska na chwili obecnej, to już jest tak zagrzebana mułem przez lewicowe rządy od trzydziestu lat ponad, że, że bardzo ciężko i prawie nierealnie jest się z tego wygrzebać. I tutaj, żeby nie odbiegać, ale kiedyś właśnie w historii się zdarzyło coś takiego, że jeden prezydent U S A spłacił cały dług ten publiczny. dwudziesta siódma. W Stanach Zjednoczonych w więzieniach wysiaduje około dwa przecinek trzy miliona osób. dwa miliony trzysta tysięcy osób przesiaduje w więzieniach i oczywiście dużo z tych osób ma karę też dożywocia. Oczywiście nie jakiś tam duży procent, ale dużo. No oczywiście można by to było <laughs> rozwiązać szybciej. Kolejna sprawa. Pierwszy na świecie bankomat powstał w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Citibanku, czyli bankomaty wcale nie są takie stare, bo zobaczcie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty to wcale nie są takie odległe czasy, no ale to jest oczywiste. dwudziesta dziewiąta ciekawostka. Stany Zjednoczone wprowadziły, wypowiedziały wojnę innym krajom w swojej historii według tych źródeł jedynie pięć razy. Jedynie pięć razy w swojej krótkiej historii. Choć tutaj oczywiście nie są liczone misje stabilizacyjne, a misje stabilizacyjne, yy, stabilizacyjne, jak wiecie, no to można powiedzieć, że no, to też jest jak wojna, praktycznie jadą tam, strzelają do czego chcą. Misje stabilizacyjne oczywiście kierują głównie tam, gdzie znajdują się jakieś złoża naturalne, gdzie jakieś realne korzyści z tego będą mieli, więc nie licząc tych wypowiadania wojny, no to No to sami wiecie, że tak naprawdę oni wojowali bardzo dużo i bardzo często i powiedzcie mi, czy w ostatnich latach kojarzycie jakiekolwiek lata, żeby Ameryka gdzieś tam czegoś nie bombardowała i nie strzelała. Nie? trzydziesta. Kinder Niespodzianka w Stanach Zjednoczonych jest zakazana. Jeżeli jesteście w U S A, to nie kupicie Kinder Niespodzianki, a to wszystko dlatego, że jajko, które jest jadalne, ma w sobie zabawkę. I to oczywiście nie ma z tym problemu nigdzie na świecie, tylko jest w U S A, no bo dziecko może całe jajo pyk i połknąć. To jest tam bardzo niebezpieczne, uważane dla dzieci. No i właśnie dlatego jest to zakazane. trzydziesta pierwsza ciekawostka. Stany Zjednoczone w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku zapłaciły Rosji za wcześniej wspomnianą w ciekawostkach Alaskę jedyne siedem przecinek dwa miliona, siedem milionów dwieście tysięcy dolarów. Ale tutaj trzeba zaznaczyć, Rosja wtedy nie wiedziała. Rosja nie wiedziała, że tam jest złoto i są różne inne bardzo ciekawe rzeczy znajdujące się w ziemi, które mają dużo większą wartość niż te Śmieszne siedem milionów. Jakby Rosja wtedy wiedziała, to by tego nigdy w życiu nie sprzedała. I o tym możecie poczytać tak na różnych publikacjach, że oni wtedy myśleli, że to jest taki zaśnieżony, no, zalesiony, zaśnieżony, yy, bardzo surowy klimat i tam nic ciekawego nie ma, a to sprzedamy. A potem się okazało, że gorączka złota, tam ludzie walili drzwiami i oknami, przez śniegi się przedzierali. No i się okazało, że tam bardzo dużo właśnie wydobywczych było kopalni i generalnie te wszystkie kopalnie razem i do dzisiaj to wielo, wielo, nawet tysięczną krotność tego mm, przerobiły. Trzydziesta druga ciekawostka. W Las Vegas znajduje się największy na świecie hotel The Valentine The Plaza, mający osiem tysięcy sto osiem pokojów. trzydzieści trzy. W Stanach Zjednoczonych znajduje się około trzydzieści pięć procent wszystkich lotnisk na świecie. trzydzieści cztery. W pobliżu zachodniego wybrzeża U S A na Pacyfiku znajduje się, oczywiście standardowo jak dotyczy to U S A, największe na świecie skupisko śmieci o powierzchni pięć razy większej od Polski. To trzeba powtórzyć jeszcze raz. W pobliżu zachodniego wybrzeża U S A na Pacyfiku znajduje się największe na świecie skupisko śmieci o powierzchni, o powierzchni pięć razy większej od powierzchni Polski. Niezłe tam mają wysypiska. trzydzieści pięć. W południowej Kalifornii na pustyni Najowa znajduje się największa elektrownia słoneczna na Ziemi o nazwie Carsima Plain, uruchomiona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i produkuje pięć przecinek sześć megawata. I tutaj znowu, jak zobaczycie, jak Ameryki coś dotyczy, największe, najdroższe i to powinno <laughs> zawsze się powtarzać. trzydzieści sześć. W Stanach Zjednoczonych alkohol można kupić od dopiero dwudziestego pierwszego roku życia i to na pewno też często widzicie na filmach, że takie kurde, no już takie wyrośnięte gnojki i oni tam proszą jakichś tam jeszcze bardziej wyrośniętych innych, żeby kupili im piwo czy coś takiego. I to właśnie jest podyktowane tym, że u nas niby masz osiemnaście lat, możesz kupić, a tam dopiero dwadzieścia jeden. Flagę Stanów Zjednoczonych zaprojektował siedemnastoletni Robert G. Heft. Była to praca domowa, za którą dostał ocenę równoznaczną polskiemu cztery minus. Zobaczcie, cała flaga Stanów Zjednoczonych ogromnie, no coś, coś co stało się produktem nawet sprzedażowym na koszulkach jest, jest, no po prostu flaga Stanów Zjednoczonych to jest po prostu już marka sama w sobie. I ten chłopak, który wymyślił tą flagę, dostał za to <laughs> cztery minus. Ale dzięki temu przeszedł też i do historii, że jego flaga powiewa. W kraju tym samochody Opel produkowane są pod nazwą Saturn. Jak widzicie Saturna jakiegoś jeżdżącego w U S A, to wiedzcie, że to jest Opel. trzydzieści dziewięć. Podczas kontroli policyjnej nie należy wysiadać z auta. Trzeba otworzyć okno, trzymać ręce na kierownicy i poczekać na instrukcję funkcjonariusza prawa. To bardzo ważne jest akurat w U S A i to też pewnie byście kojarzyli z filmów. Jeżeli będziecie coś tam, coś tam się ruszali podejrzanie, to on po prostu wyjmie broń i być może was zastrzeli. Tam naprawdę No, policjanci mają podczas kontroli dosyć niebezpieczne rzeczy, jak widzieliście być może kiedyś Real T V, to tam się nie patykują, tam biorą, ktoś się agresywnie zachowuje i po problemie. I to jest oczywiście też dobre, chociaż są może dużo policjantów też i nad bardzo pobudliwych. Nowy Jork jest drugim po Londynie finansowym centrum świata, jeżeli wziąć pod uwagę kwoty przepływających tamtędy pieniędzy. czterdzieści jeden. Walmart, czyli najbardziej popularna sieć hipermarketów w U S A, jaka się znajduje, głównie swój towar zawdzięcza sprowadzaniu go z Chin. I oczywiście oni dlatego dużo taniej często sprzedają coś niż w innych sklepach, ale to dlatego, że właśnie jest to produkowane w Chinach. I tutaj analogia, że u nas we wszystkich marketach praktycznie to, co jest sprzedawane, to też jest produkowane made in China. Ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych, na przykład Benjamin Franklin, a także wielu prezydentów, byli oczywiście masonami. Stany Zjednoczone są także krajem, gdzie jest najwięcej <laughs> zdeklarowanych, powiedzmy zdiagnozowanych masonów na świecie, bo tutaj mówi się o źródle około dwóch milionów. I na tym zakończymy nasze ciekawostki na temat Stanów Zjednoczonych. Jeżeli mógłby ktoś dodać więcej coś do tego filmu, gdzieś coś tu się w czymś drobno pomyliłem czy coś, to zapraszam do skorygowania, aczkolwiek wątpię. <laughs> Zapraszam na następne filmy. Dzięki za obejrzenie tego. Cześć.